To są kupione kolejne działki przeznaczone na tereny zielone, dwie działki. Zapłaciliśmy za to 1,5 miliona złotych, ale oczywiście przeznaczenie jest takie, że tam będą tereny zielone, miejsce, gdzie będzie można przyjść, odpocząć, miejsce dostępne dla każdego, kto w pobliżu mieszka. W związku z tym, że ja bym powiedział, że to jest taki drobny element tego wszystkiego, co dzieje się w ostatnich latach, bo jak popatrzymy, to tylko od roku 2015 myśmy kupili około 105 hektarów terenów zielonych, no po to, żeby tworzyć tam parki, skwery, miejsca zielone. Mamy mapę, założenie jest takie, że jeżeli ktoś wychodzi z domu gdzieś w promieniu 300 metrów, powinien znaleźć coś dla siebie, czyli jakiś skwer, jakiś park, miejsce, gdzie będzie mógł po prostu spokojnie usiąść, wypocząć i odetchnąć wśród zieleni. Myślę, że to jest dużo. No, różnie jest w różnych dzielnicach, bo przecież w jednej dzielnicy można kupić więcej, w innej mniej. No, to wszystko jest oczywiście regulowane tym, że aby kupić, no, ktoś musi chcieć sprzedać. Ale oczywiście staramy się, żeby te tereny zielone były w każdej dzielnicy.